Wiertarko, wkrętarka akumulatorowa udarowa A E G dwunastego maja B S B dwanaście C dwa L dwieście dwa B. Akumulatorowa wiertarko, wkrętarka firmy A E G model B S B dwanaście C dwa L dwieście dwa B jest wyjątkowo kompaktowa o długości sto dziewięćdziesiąt dwa milimetry. Wyposażona została w akumulator litowo-jonowy A E G Pro, który zabezpiecza również przed przeciążeniami. Wskaźnik poziomu naładowania akumulatora dwa, biegowa skrzynia przekładniowa trzy, trybowy przełącznik dla łatwiejszego użytkowania pomiędzy zastosowaniami. Dodatkowo wbudowana blokada wrzeciona Fixtec, metalowa skrzynia przekładniowa oraz przekładnia dla wydłużenia trwałości, a także dziesięć milimetrów bezkluczowy uchwyt. Polecamy. Wyposażenie standardowe. dwa na dwa przecinek zero Ah Pro Ion akumulator. Ładowarka. Walizka.